Nałóż pastę do zębów na uszczelkę lodówki. Pleśń i brud zniknie, zanim zdążysz wypić kawę. Bez szczotki i szorowania. Metoda, którą Ci pokażę, jest najskuteczniejsza. Przygotuj małą miskę i wlej do niej pół szklanki zwykłej wody. Może być ciepła. Następnie weź pastę do zębów. Jej delikatne środki ścierne i właściwości antybakteryjne pomagają skutecznie usuwać zabrudzenia. Dodaj niewielką ilość pasty do miski. Wszystko dobrze wymieszaj, aż pasta się rozpuści. Teraz czas na płyn do mycia naczyń. Płyn działa odtłuszczająco i pomaga rozpuścić uporczywe zabrudzenia. Dodaj jedną łyżkę. Kolejny składnik to soda oczyszczona. Ma właściwości czyszczące, wybielające i dezynfekujące. Jedna łyżka wystarczy, aby stworzyć skuteczną mieszankę. Wymieszaj wszystko dokładnie, aż składniki się rozpuszczą i połączą. Gotowy roztwór przelej do butelki ze spryskiwaczem. Spryskaj dokładnie uszczelkę na drzwiach lodówki. Płyn pozostaw na około 2 minuty. Po tym czasie przetrzyj miękką ścierką. Efekt? Czysta, świeża i bielsza uszczelka, bez pleśni czy brudu. Jedna prosta mieszanka, a lodówka wygląda jak nowa.